Witam.
Witam, witam.
Nie widać się.
Nie widać się.
Możesz odsłonić troszkę ten telefon?
Możesz odsłonić troszkę ten telefon?
Tu jakby co stoi Olek.
Tu jakby co stoi Olek.
Olek Baczewski.
A tu Adam, Pączek.
Adam.
Aha. A, zapomniałem, że nie można polskich rejestracji pokazywać.
A, zapomniałem, że nie Nie pokazuj, nie pokazuj po prostu.
Dobra, montażysta wybruluje. Proszę. Dwa.
Nie.
Rejestracja.
Ja pierdolę!
Też.
Kupi.
O, widać Olka bardzo dobrze.
O, widać Olka bardzo.
Jeśli zbanują konto.
Jeśli zbanują konto.
No i? Przecież Wojtek się zbluruje.
A on umie montować?
No, umie montować. Nie widziałeś, jakie filmy montuje?
Nie.
Profesjonalnie. Ty! To nie jest niestety reklama, ale polecam tutaj soczek od Tigerka. Bardzo dobry jest. Jeśli gracie w Fortnite, to on się spodoba, bo wygląda jak duża potka.
Jak Slurp Juice. Slurp Juice.
To też Slap Juice na przykład. Kurde. Dobra. Gdzie ty idziesz?
Jeśli mnie nie będzie trochę widać, to dlatego muszę sobie świecić przed sobą. Kurde, nic nie widzę.
Ile jest
Nie, chodź.
Nie wiem.
Patrz na moje palce.
Ała, jak zimno jest. Ile jest stopni?
Na moich palcach jest śnieg.
Jezu. Patrz na moje palce. Na moich palcach jest śnieg.
Chodź na urbex gdzieś.
Jezu.
Może. Ile już trwa u ciebie film?
Ty chodź na plac. Dwie.
U mnie też 2 minuty.
Co? Dwie.
Nie ma. Zimno, widzę, zimno. Ten gdzieś już polazł. Zimno, widzę, strasznie zimno. Strasznie zimno, widzę. Bracie, boi kamery.
Nie boję się.
Strasznie zimno.
Zimno widzę.
Ale tu ciemno. Muszę latarkę odpalić.
Nie boję się.
Ciemno tu. A jak mokro. Widzu. Dobra. U mnie przerwa na chwilę.
No.
Weź się zabierz.
Co?
Nic nie widać.
U mnie przerwa na
No.
Weź się zabierz.
chwilę.
Dobra.
Tu po lewej jest Slurp Juice, a po prawej jest Coca-Cola.
No jajco! Ty, czekaj.
Dla graczy Fortnite'a. To Slurp Juice to jest to, a
Się zabierz.
To nie jest Slurp Juice, to jest
to jest Coca-Cola.
Nic nie widać.
Slurp Juice.
No to Slurp Juice.
Weź się zabierz.
Albo mały popis.
Widzisz, widzą jakie niebieskie.
Nie, to jest za ogromne.
A to jest czarne.
Tu po lewej jest Slurp Juice, a po prawej jest Coca-Cola.
To jest Big Pota. Tu są chyba fusy. Wiesz, Olek? Tu są chyba fusy.
Dla graczy.
Czekaj, zobaczę kamerą do środka.
To nie jest Slurp Juice, to jest Slurp Juice.
To jest Coca-Cola. No to Slurp.
Widać! Patrz, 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 patrz.
Albo mały potki.
Widać.
Nie, to jest za ogromne.
Się ruszał?
To są chyba fusy.
Patrz, patrz, patrz.
Wiesz, Olek? To są chyba Zobaczcie kamerą do
Zaraz, ojca.
Nie.
środka.
Widzą, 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 widzą.
Widać! Patrz, patrz, patrz. Widać.
<laughs> Ała!
Jaki głupek. Ej, wiesz co?
Się ruszał?
Ty się świecisz jak ten ludzik mi się mija.
Czyli?
Zaraz, oj to.
No, że jesteś taki kurde mocno biały.
Jezu, jak się zimno zrobiło.
To wygląda, jakbyś był aniołem, kurde. I się tak świecisz. Zobaczysz później.
E?
Ała!
Co ty? Jaki głupek.
Świecę się.
Ej, wiesz co? Ty się świecisz jak ten ludzik mi przemija.
To jest użytkownik Fortnite'a.
No, że jesteś taki kurde mocno biały.
To jest użytkownik Fortnite'a.
Nieprawda.
To wygląda, jakbyś był aniołem, kurde.
Zdejmie mi się ręka?
Się tak świecisz.
Co?
Zobaczysz później Co?
Leci para z ręki. Co? To jest użytkownik Fortnite'a.
Olek prowadził bardzo ważną rozmowę, ale niestety ta rozmowa zakończyła się
To jest użytkownik Fortnite'a. Zdejmie mi się ręka?
końcem nagrania, a więc nara.
Leci para z ręki.